10 najnowszych polskich filmów w programie głównym oraz retrospektywa filmów z udziałem Krystyny Jandy. Wszystko to w Wilnie w ramach 14.
Padrino, sono venuto a chiedervi un favore.
Tygodnia Filmu Polskiego.
Już się wszystkim zająłem.
Net ir krikštatėvis turėjo krikštatėvį. Lenkų kinas įkvėpė Kopolą. O ką jis padarys su tavimi? Lenkų kino savaitė.
Te filmy, które są przez nas pokazywane, są bardzo różnorodne. One staramy się, żeby oddawały nie tylko dorobek ostatnich 2, 3 lat w życiu polskiego kina, ale także, żeby pokazywały różnorodność polskiego kina.
Papusza, dyk.
Tegoroczny przegląd polskiego kina rozpoczął film Papusza Joanny Kos-Krauze i Krzysztofa Krauzego.
Przekroju. Ceło artykułu. Świat. Pierwsza cygańska poetka. Papusza.
Opowieść o dramatycznym życiu Bronisławy Wajs, pierwszej i najsłynniejszej romskiej poetki w Polsce.
Kako?
Premierę filmu poprzedziło wykonanie utworów przez wiodących litewskich muzyków Polaków Jana Maksimowicza i Rajmunda Swiackiewicza. Muzyka została skomponowana specjalnie na premierę, a zainspirowana była wątkami muzycznymi z filmu.
To ile to jajko?
Po 2 grosze.
Ale to jajko jakieś dziwne.
Jakie dziwne, jakie dziwne. Jajko jak jajko, prosto. I co? Co?
Pani, pani.
Co? Diabła, tak?
Diabeł.
Diabeł w jajku, tak?
Tak.
Tak? Trzecia przychodzi, o diable w jajku mówi. To może co jeszcze pierścionek ci dam, żebyś odczyniła, tak? Do matki, żeby mi przyniosła 2 grosze, ale już! Skaranie boskie z tymi cyganami.
Papusza, pierwszy kinowy obraz w języku romskim, jest opowieścią o kobiecie wyzwolonej, a jednocześnie uległej wobec obowiązków nałożonych jej przez rodzinny tabor. Z jednej strony była apologetką Romów, a z drugiej została boleśnie odrzucona i wykluczona ze społeczności cygańskiej, co doprowadziło ją do obłędu. Losy bohaterki są ukazane na tle życia, obyczajów i dramatów, jakie w XX wieku przeżywali polscy Romowie.
Aš senai dirbu su Romų bendruomene ir puikiai išmanau tradicijas ir būtent kaip kultūrininkė, kaip menininkė stengiuosi taip pat atkreipt dėmesį, kaip Romai, Romų kultūra vaizduojama meno kūriniuose, filmuose ir taip toliau.
Od dawna jestem silnie związana z romską społecznością. Papusza to film autentyczny, wierny w detalach. Prezentuje bardzo uczciwy obraz romskiej społeczności. Słynny film Król Cyganów nie jest tak prawdziwy. Emir Kusturica koloryzuje i pomija trudne sprawy. W Papuszy autorzy otwarcie mówią o przemocy wobec kobiet, o wczesnym wydawaniu dziewcząt za mąż, niechęci wobec edukacji dzieci.
Tiesiog būtent šis filmas yra vienas, galima sakyti, autentiškiausias detalėm, tradicijų atspindėjimu, tiesiog požiūriu.
Takie obrazy pozwalają tworzyć prawdziwe więzy porozumienia między narodowościami.
Labai sąžiningas požiūris iš esmės į Romus.
Mane šis filmas.
Ten film mnie po prostu oczarował. Cieszę się, że to właśnie Papusza otworzyła Tydzień Filmu Polskiego. Bądźmy szczerzy, nam Litwinom brakuje tolerancji wobec innych ludzi, innych narodowości. Takie filmy zmuszają do refleksji.
Kaip Lenkų kino savaitė.
Co roku płaciliśmy i dobrze było. Z komendy pismo przyszło, nie możemy wam wynajmu zrobić. Nie.
Się papieru boicie? Dychen! Co tydzień kontrola robią z nami, nie możemy bez meldunku.
Weź się baby nasze małe barachło!
Nie będziemy się nadstawiać i koniec.
Tiesiog yra baisi diskriminacija. Netgi galiu paminėti tokį...
Bardzo często dochodzi do przejawów dyskryminacji wobec Romów. Przykładowo na Litwie Romowie w czasach komuny też byli przymusowo osiedlani. W Polsce dostawali marne mieszkania komunalne. Tutaj sami musieli budować sobie domy. Teraz te domy uznane są za nielegalne i są wyburzane. Niczego w zamian Romom się nie proponuje, wyrzuca się ich na bruk. Skoro takie stanowisko prezentują władze, to nie oczekujmy tolerancji od reszty społeczeństwa.
Iš eilinių piliečių gan sudėtinga ir sunku.
Что я говорю тебе, совершенно секретно. Так точно.
You're going to Warsaw.
Każde miasto zetrą z powierzchni ziemi, zamienią Polskę, kurwa, w jedną wielką Hiroshimę.
Ta programa yra tokia, kokia atspindi.
Program tegorocznego przeglądu pokazuje różnorodność polskiego kina. Reżyserzy nie boją się tematów trudnych. Kieślowski kiedyś powiedział, nieważne gdzie się stawia kamerę, ważne jest po co. Na polski film wybiorą się ci, którzy szukają refleksji, dyskusji. Widzów jest coraz więcej. Dla nas jest to kino bliskie, bo dotyka dokładnie tych samych społecznych bolączek, a na dodatek jest to po prostu bardzo dobre kino.
Tai yra tiesiog geras, gerai padarytas kinas.
Mamy w sztabie zdrajcę.
W ramach Tygodnia Filmu Polskiego litewski widz mógł obejrzeć najciekawsze filmy ostatniego sezonu. Pod mocnym aniołem Wojciecha Smarzowskiego, Jack Strong Władysława Pasikowskiego, reżyserski debiut Krzysztofa Skoniecznego Hardcore Disco, Wałęsa Człowiek z nadziei Andrzeja Wajdy, Ida Pawła Pawlikowskiego, polski kandydat do Oscara, czy Układ zamknięty Ryszarda Bugajskiego.
Man daugiausia patiko filmas Ida.
Ida, zdecydowanie Ida.
Labai surinko daug žiūrovų ir netgi ruošiamasi, kad Lenkų institutas kartu su Pasakos kino teatru net šitą filmą išleis į ekranus.
Ten film już wcześniej spodobał się naszemu widzowi na największym litewskim festiwalu Kino Wiosna. Rozważany jest pomysł dystrybucji tego filmu na zasadach komercyjnych w litewskich kinach.
Ty pewnie w ogóle nie wiesz, jak ty wyglądasz, co?
Būtent tokie filmai kaip Papusza, kaip Ida,
Nasi widzowie czekają na refleksyjne filmy jak Ida czy Chce się żyć. W ciągu 2 tygodni festiwalu Kino Wiosna filmy te obejrzało ponad 100 tysięcy widzów.
Galiu pailiustruot tai, kad
Ale bardzo nam zależy na to, żeby polski student, żeby student z Litwy wiedział, że jeżeli chce obejrzeć dobre kino europejskie, to trafia na Tydzień Filmu Polskiego. Bardzo nam na tym zależy.
Lechu, tylko się w nic nie mieszaj.
Ja się nie umiem mieszać.
Doszliśmy już do takiego momentu w historii Tygodnia Filmu Polskiego, żeby tydzień zaczął się rozszerzać w kierunku większego projektu promocji kultury polskiej. Czyli nie tylko jesienią film, nie tylko teatr, ale także, żeby do tego dołączyć może koncert muzyki, sztuki wizualne.
Film Wałęsa Człowiek z nadziei, a następnie monodram Danuta W. według książki Danuty Wałęsy w wykonaniu Krystyny Jandy były przypomnieniem i uczczeniem 25-lecia przemian politycznych w Polsce. Wizyta dwóch wielkich Polek, Krystyny Jandy i Danuty Wałęsowej w Wilnie, stały się niemałym wydarzeniem.
Visi mes truputį net bijojom to filmo, kad čia bus kažkoks Valensai paminklas ar dar kas nors, o filmas pakankamai taip apie žmogų padarytas ir net su ironija ir panašiai.
Baliśmy się, że film będzie pomnikiem dla Wałęsy. Na szczęście jest to opowieść o żywym człowieku pełnym sprzeczności. Spotkanie z Jandą jest ważne, bo to nie tylko gwiazda kina, ale też doskonały przykład radzenia sobie w nowych realiach.
Žodžiu, tai labai įvairus festivalis ir labai įdomūs filmai ir jeigu mes taip žiūrėsim, tai vat filmas gali pasirinkt kiekvienas savo norui.
To aktorka, twarz Solidarności, człowiek interesu. To osoba, która doskonale sobie poradziła w zmieniającej się rzeczywistości. Autobiografia Danuty Wałęsowej pod tytułem Marzenie i tajemnice oraz oparta na niej inscenizacja Krystyny Jandy, Danuta W. wywołały w Polsce niezwykle żywą reakcję. W Wilnie tych emocji było zdecydowanie mniej. Panowała raczej atmosfera zdystansowanego zainteresowania.
Jak wyjeżdżałam z moim mężem, czy gdzieś przebywałam w różnym towarzystwie, to mnie namawiali, że tyle miałaś takie ciekawe życie, tyle przeżyłaś, spotkałaś się z takimi wielkimi ludźmi, mogłabyś to wszystko opisać. Przygotowanie do książki 2 lata trwało. Książka została wydana, 3 lata będzie teraz w listopadzie, 23 listopada. Została wydana w kilku językach, rumuńskim, bułgarskim, czeskim i francuskim teraz ostatnio.
Graliśmy w Niemczech, na widowni były 3 panie prezydentowe. Wszystkie 3 płakały.
Spektaklyje vaidiname.
W adaptacji zdecydowałam iść tą stroną jakby kobiecej odpowiedzialności i to, co na mnie zrobiło największe wrażenie, i samotności. Myślę, że jest to najbardziej żywy teatr, związek z publicznością, jaki w ogóle można sobie wyobrazić, ponieważ opowiadając życie pani Danuty, Podając tyle dat, szczegółów, jednocześnie opowiadam o życiu widowni. To znaczy jest to spektakl, który jednocześnie opowiada historię ludzi, którzy siedzą na widowni i jest odbierany bardzo, bardzo żywo ten spektakl. Nie zdarzyło się w Polsce, żeby widownia nie wstała po spektaklu. Raz tylko, jak ja ciągle mówię, w Szczecinie, ale tylko dlatego, że opowiadam o strajku w Stoczni Gdańskiej bez przerwy i Szczecin ma bez przerwy o to jakiś problem. I kiedy pojawiła się ta książka, media polskie starały się wyciągnąć z niej sensacyjne wiadomości, skłócić państwa Wałęsów. Książka absolutnie na to nie zasługuje. Ta książka jest, czasem odważam się to powiedzieć przy pani Danucie, w pewnym sensie wyznaniem miłości do męża. Podmiotem lirycznym niewątpliwie jest Lech Wałęsa, a cała historia Polski jest bardzo, bardzo istotnym elementem, że pani Danuta jakby udało się i panu Piotrowi, i pani Danucie zrównoważyć te dwie sprawy. Życie osobiste i opowieść o Polsce. I dlatego myślę, z tym tekstem, z tą książką jest Polakom dobrze.
W Polsce książka okazała się wydawniczym hitem, ale odbiór był różny. Część Polaków była rozczarowana faktem przemilczenia bolesnego tematu współpracy Lecha Wałęsy ze służbami bezpieczeństwa. Aluzyjne nawiązania w spektaklu do pieniędzy rzekomo przez Wałęsę wygrywanych w totolotka dla wileńskiego widza nie były czytelne.
Premiera gdańska to była największa trauma zawodowa, jaką przeżyłam w życiu. Na premierę przyszedł pan prezydent Wałęsa.
Powiedział ci, żebyś nie płakała.
Wcześniej Danusia przyszła do mnie i powiedziała, że mąż przyszedł, żebym może z nim porozmawiała wcześniej, bo nie wiedziałyśmy, jak on zareaguje i czego się spodziewa. Ponieważ wtedy było w prasie, że konflikt, że się pokłócili, że nie wiadomo co. To jest ten spektakl, to jest wielkie wyznanie miłości do Pana. Na co pan prezydent powiedział, ja mam ważniejsze sprawy w życiu niż miłość. Ale ja widziałam, że jest naprawdę zdenerwowany i ja podziwiam jego odwagę, prawda? Ponieważ przyjść do teatru i wśród ludzi usłyszeć o sobie, czego nie jest do końca pewien, bo dziennikarze mu mówili, że źle, to jest wielka odwaga. Spektakl zaczyna się od wymienienia daty i imiona wszystkich dzieci, daty narodzin. Przy trzecim dziecku spojrzałam i zobaczyłam na widowni, że siedzi pani Danuta i mąż naprzeciwko mnie. Zobaczyłam twarze ludzi, o których życiu opowiadam. I nagle we mnie wybuchł pożar, ale po prostu jakiejś histerii.
I kucnęłam.
Zapomniałam <laughs>
No, po prostu dalej już nie mogłam mówić. Kucnęłam. Mówię, Boże, nie wiem już jak to, ja nie dam rady dalej tego zagrać.
Nie dam rady.
I wtedy z ciemności odezwał się głos pana prezydenta. Niech pani się nie przejmuje, pani Krysiu. Ja też nie pamiętam dat urodzin moich dzieci.
Aš taip pat neprisimenu visų savo vaikų gimimo datų.
Tak było.
I ja się pozbierałam, wtedy cała sala wybuchnęła śmiechem. To mi dało czas na to, żeby się pozbierać i już cały spektakl zagrałam. A potem jeszcze dostałyśmy pochwałę od pana Wałęsy, bo powiedział, że tak było w 97,5%. Była prawda na scenie, że ta historia.
Widzowie Danuty W. na scenie Litewskiego Narodowego Teatru Dramatycznego przyjęli spektakl entuzjastycznie. Spotkanie pospektaklowe było pozbawione kontrowersji. Wileńską publiczność interesowało bardziej dzisiejsze życie pani Wałęsowej.
No, ja teraz zostałam tylko z moim psem i z mężem. Dzieci wyszły już z domu. Mąż jako wytrawny polityk cały czas stara się być czynnym politykiem, a jak nie, to pracuje w swoim biurze i ma zajęcie polityczne. A ja jak mam wolno od wnuków, też mam swoje przyjemności, robię to, co chcę. Ja teraz wszystko mogę, ale nic nie muszę.
W Wilnie nie mogło zabraknąć pytań do byłej pierwszej damy o stosunki polsko-litewskie. Nie ma o nich mowy w książce, ale Danuta Wałęsowa podzieliła się swoimi dzisiejszymi przemyśleniami.
Ja mogę powiedzieć o swoich marzeniach, że mi się marzy, żeby Litwa z Polską to było jak brat z siostrą, czy dwóch braci, czy dwie siostry. Żeby Polacy tutaj na Litwie się czuli bardzo dobrze i czuli, że jesteście nawzajem, się tolerujecie i szanujecie. A jak do Polski przyjedziecie, będą napisy, jak są w polskim, to i litewskim. I wszystko jest tak jak w rodzinie.